Dzień dobry. Kiedy całkiem niedawno zamknięta została gigantyczna benedyktyńska praca związana z tym przepięknym modelem, makietą łódzkiego getta, byłem po prostu wręcz szczęśliwy, zresztą jak wielu, wielu wielbicieli historii Łodzi, bo tak mimo pracy wielu fanatyków zaginionego miasta, którzy odtwarzali powolutku to, jak wyglądały dawne dzielnice żydowskie, dawne dzielnice bałuckie, Stary Marysin i tak dalej, to jednak zobaczyć w formie takiej pełnej to, jak wyglądało miasto w latach czterdziestych, kiedy istniało łódzkie getto, właściwie getto Litzmannstadt ówczesnego, to jest jednak coś absolutnie niesamowitego. O tym, jak powstała ta makieta, ile trzeba było włożyć pracy w to wszystko, żeby zrobić tak niezwykłe dzieło sztuki. Myślę, że to można spokojnie tak nazywać. Porozmawiamy sobie za chwilę z szefem Radegastu, który między innymi był właśnie jednym z tych ludzi, którzy przyczynili się do powstania tego fantastycznego, fantastycznego dzieła. Witam Cię bardzo serdecznie. Chciałbym zacząć w ogóle od takiego stwierdzenia, które gdzieś tam pojawiło się w prasie, że jest to właściwie jedna z największych makiet tego typu chyba na świecie.
I to jest prawda. To jest prawda, ponieważ jest to na pewno największa historyczna makieta, historyczna, czyli pokazująca przestrzeń historyczną. cztery na dziesięć metrów. Większej na pewno w Polsce nie ma. Może z czasem gdzieś powstanie, natomiast myślę, że tak duża praca trwająca prawie cztery lata, no to jeszcze długi czas zajmie komuś, żeby ten efekt jeszcze większej makiety uzyskać.
Żeby was pokonać.
Żeby spokojnie.
Chociaż oczywiście to nie jest jakiś tam challenge i zawody, ale niewątpliwie ten ogrom tej makiety jest naprawdę porażający w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu. Żeby przygotować coś takiego, to jest, nawet sobie nie wyobrażam, jak bardzo benedyktyńska praca. Opowiedz w ogóle, jak to wszystko funkcjonowało, bo na szczęście w Łodzi mamy niemieckie zdjęcia lotnicze, które pewnie bardzo pomogły. Ale odtworzenie każdego zaułka, miejsc, które już nie istnieją, no to jest naprawdę szacun i praca wręcz, jak powiedziałem, benedyktyńska. Jak to się w ogóle robi? Jak to, jak to funkcjonowało? Jak to, jak to zrobiliście?
Znaczy, to jest, to jest wieloetapowa praca. To trzeba powiedzieć, że sama, sama makieta powstała cztery lata, czyli od dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku została zakończona w tej warstwie fizycznej. Natomiast to, co możemy dzisiaj zobaczyć, to jest efekt bardzo żmudnych kwerend. To jest oczywiście inicjatywa Muzeum Tradycji Niepodległościowych, natomiast bez społeczników, bez osób, które się społecznie zajmują chociażby analizą fotografii, przemierzają przestrzeń starych, starych Bałut, Starego Miasta. Tak naprawdę my jako historycy mielibyśmy duże trudności.
Bo właśnie, to jest też bardzo ważna sprawa. Powstało kilka takich stron, też na Facebooku, mhm. gdzie ludzie wyciągali zdjęcia z Yad Vashem, z jakichś dziwnych miejsc, kupowali na y, jakichś aukcjach, y, szukali właściwie, to była gigantyczna społeczna kwerenda i potem było wykłócanie się takie fantastyczne, czy to okienko jest tu, czy to jest to.
Tak. Tak.
To jest niesamowite, że udało się właśnie zebrać tak olbrzymią ilość wielbicieli miasta po prostu, którzy wam pomogli.
Tak, i oni, oni działają, oni wciąż nam coś podpowiadają, ale e, dzięki temu, że tak duża e, grupa społeczników działała, my możemy powiedzieć, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ta makieta odtwarza naprawdę wygląd getta z maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wspomniałeś o tych fotografiach lotniczych. E, fotografie lotnicze niemieckie były tak naprawdę podstawą, ale sama fotografia lotnicza nie daje nam jeszcze perspektywy tak zwanej ulicy. Do tego było potrzebne e, około dziesięć tysięcy fotografii historycznych, które zachowały się z terenu getta. E, tu akurat możemy powiedzieć, że Archiwum Państwowe w Łodzi dysponujące tymi fotografiami e, posiada zbiór unikatowy, jeśli chodzi o historię Holokaustu. E, z drugiej strony wykonano e, setki fotografii współczesnych danych przestrzeni dawnego getta. Porównywano też te, te fotografie, ale masa kwerend dokumentów, ponieważ jeśli nie dysponowaliśmy na przykład fotografiami danego budynku, to trzeba było to na przykład zrekonstruować wygląd tej przestrzeni w oparciu o dokumenty z Wydziału urbanistyki. Czyli jak ten budynek przed wojną na przykład wyglądał, jak się, jak wyglądał po wojnie, co się zmieniło. Na podstawie tego rekonstruować ten budynek. To jest tak naprawdę czasem nawet nie tyle benedyktyńska, ale to jest taka praca poszukiwacza. Czy naprawdę ten budynek wyglądał tak, a nie inaczej? Czy to naprawdę ma, czy to ma sens, takie szukanie każdego budynku? Oczywiście ma. Jeśli pomyślimy o ocalałych, ale pomyślimy o ich rodzinach, pomyślimy o osobach, które w jakiś sposób były związane z historią łódzkiego getta, a przecież przez getto przyszło blisko dwieście tysięcy osób, to uświadomimy sobie, że dla nich te przestrzenie są ważne. To są przestrzenie rodziny, to są przestrzenie tego, gdzie ktoś z ich członków ich rodzin żył, więc my przywracamy dzięki temu pamięć, bo to nie chodzi o to, żeby pokazać makietę, jej wielkość. To chodzi o upamiętnienie ofiar i odtworzenie tego fragmentu miasta.
Niesamowite w tym wszystkim jest to, mówiłeś o tym, że to jest rok czterdziesty drugi, że udało się również na podstawie tych zdjęć lotniczych niemieckich odtworzyć chociażby tutaj ten fragment już z wyburzoną częścią miasta wzdłuż ulicy Ogrodowej. To z tego, co słyszałem, miał być taki fragment pod pretekstem, że niby jest tyfus w getcie i zaczęto wyburzać, tak? Zgadza się? Ale jest też oczywiście, są ruiny słynnej synagogi w stylu mauretańskim na Wolborskiej i budynków tych szkół religijnych, które były obok.
Tak.
Tam w tej chwili stoi szkoła, szkoła podstawowa na, dosłownie na, na, na tym miejscu i wieżowiec obok. Ale też niesamowite jest, mam wrażenie, to, że poza tymi osobami starszymi, które jeszcze mogą coś tam pamiętać z takiej Łodzi w tym odcinku, to jest też uświadomienie sobie, jak bardzo właściwie to był teren rolniczy, jeśli chodzi o getto. Tu za bardzo nie było się gdzie chować przed Niemcami, na przykład przy jakichś łapankach czy, czy wywózkach.
My tak naprawdę y, nie zdajemy sobie sprawy, dopóki nie zobaczymy makiety, jak właściwie getto wyglądało. Bo my możemy oczywiście powiedzieć, że getto to było cztery przecinek trzynaście kilometra kwadratowego, ale dopóki sobie nie uświadomimy, że połowa z tych terenów to były tereny otwarte, e, właśnie tereny rolnicze w jakiś sposób, to nie uświadomimy sobie tego zagęszczenia mieszkańców. Nie uświadomimy sobie, e, że na jeden kilometr kwadratowy przypadało ponad czterdzieści tysięcy e, mieszkańców. E, Z drugiej strony wielu, wiele z tych miejsc już dzisiaj nie ma. Marysin, doskonały przykład. Dzisiaj tak naprawdę to jest duże blokowisko. Wówczas teren otwarty. My już nie pamiętamy, wielu z nas nie pamięta, nie ma szans pamiętać, jak ten, ta przestrzeń wyglądała, jak się zmieniała.
Rozmawialiśmy wcześniej o tym, że chociażby słynny bard getta łódzkiego Jankiel Herszkowicz, który pomieszkiwał, zdaje się, z, według przekazu przy ulicy Rybnej i tam śpiewał razem ze swoim kolegą skrzyp, skrzypkiem różne pieśni i, i antyniemieckie, i, i antywojenne, i po prostu takie związane z codziennym życiem, właśnie podśpiewywał, że dzieci u nas to się wywozi na Marysin na wakacje, no bo rzeczywiście to był jedyny teren taki duży, zielony i z tego zagęszczenia tutaj w środku wokół Starego Miasta można było tam ewentualnie trochę poczuć takiej przestrzeni i wolności, jeśli można w ogóle o takim słowie w getcie mówić.
Mhm.
Ale z takich rzeczy ciekawych, które moim zdaniem dzisiaj mogą fascynować ludzi, to jest to, że można sobie zobaczyć przestrzenie, które kompletnie nie istnieją. Park Śledzia właściwie dla osób młodych, które nie znają historii, to jest po prostu park.
Mhm.
I nie zdaje sobie sprawy z tego, że to jest właśnie centrum Starej Łodzi w ogóle.
Tak, no my, zresztą my teraz też używamy określenia Park Śledzia, tak? Przecież to jest Park Staromiejski oficjalnie.
Tak.
To jest też jedyny fragment Łodzi, która nie była włączona do getta, ponieważ ten przestrzeń Parku Staromiejskiego to nie była część, to nie było getto. Tak naprawdę to była ta część, którą oddzielono niejako tą część aryjską od, od getta. No i właśnie, mówiliśmy o tym, że obawiano się ty, tyfusu. Tak naprawdę to był tylko pretekst.
Pro- propaganda.
Pretekst, żeby propaganda, żeby oddzielić, jeszcze bardziej wyizolować getto.
Mhm.
Zresztą te wyburzenia, tak zwane przeciwpożarowe czy sanitarne, w innych miejscach wokół getta też się odbywały, ale ten Park Staromiejski jest takim, takim symbolem. Zresztą co się stało później po wojnie, bo to też warto powiedzieć. Nie odtworzono tych budynków, które, e, które tutaj wybu- wyburzono z rozkazu Niemców. E, stworzono park w latach pięćdziesiątych.
I pewnie wielu z nas, wielu z łodzian w ogóle nie kojarzy tego, tego miejsca z tętniącą przestrzenią miasta kiedyś.
Tak jest. Chociażby takim symbolem, myślę, Parku Staromiejskiego i tego, jak kiedyś wyglądało życie, jest z jednej strony oczywiście pomnik Mojżesza, z drugiej strony ten staw, który tam jest, którego tam nigdy nie było akurat w tym miejscu.
Hmm? No tak, staw był, ale, ale nie w tym miejscu, tak?
Tak.
Z, z drugiej strony y, mamy pomnik Mojżesza i może wielu z nas w ogóle nie kojarzy, dlaczego ten pomnik tam jest, co on symbolizuje. Za tym pomnikiem niejako wiemy o fundamentach synagogi, która też, też się znajdowała, więc y, makieta, y, tak jak ona dzisiaj jest prezentowana, może uświadomić mieszkańcom miasta, co, co straciliśmy jako, jako miasto, co straciliśmy jako łodzianie. Straciliśmy jedną trzecią mieszkańców, e, którzy zostali zamordowani. E, straciliśmy przestrzeń e, tego miasta, e, miejsca, które byli, były też związane z ludnością żydowską. To jest strata, którą tak naprawdę nigdy nie odrobimy, ale możemy ją chociaż w jakiś sposób upamiętnić, chociażby dzięki makiecie.
To proszę Państwa na początek tyle, jeśli chodzi o makietę łódzkiego getta, bo jeszcze będziemy sporo sobie na ten temat rozmawiać i Państwu przedstawiać, dlatego że właściwie to jest też dwieście tysięcy tematów, tak jak te dwieście tysięcy dusz, które zniknęły z przestrzeni Łodzi, bo właściwie każdy zaułek to jest historia i do tego wszystkiego będziemy jeszcze wielokrotnie wracać.